Emocje. Wszyscy je odczuwamy, wszyscy je znamy. Ale czy rozumiemy, czym są? Do czego nam służą? Bo czasami potrafią dodać nam energii życiowej, chęci do działania, a czasami pozbawiają nas sił, czy wręcz wpędzają w depresję. Jak działają? Jak sobie z nimi radzić? Czy emocje są naszym panem, czy są naszym sługą? Posłuchajcie fragmentów jednej z najciekawszych książek, jakie przeczytałem w ciągu ostatnich tygodni. Emocje. Pan czy sługa? Ludzie zasadniczo radzą sobie z emocjami na dwa sposoby. Dają im upust i podróżują niekomfortowym rollercoasterem, albo uciekają od nich i stają się nieobecni oraz nieczuli. Istnieje natomiast trzecia droga. Zrozumienie, że emocje to tylko myśli. W tym rozdziale wyjaśniam prawdziwą naturę emocji i ich funkcjonowanie jako wskaźników subiektywności. Podejście tu zaproponowane jest ostrym zerwaniem z powszechnym wśród terapeutów przekonaniem. Mit dotyczący negatywnych emocji. Czy nie należy dać upustu negatywnym emocjom, by oczyścić atmosferę? Ziarno prawdy. Lepiej mieć świadomość tego, że znajdujesz się w negatywnym nastroju. I teraz zmiana serca postulowana w tej książce. Nieprzyjemne i negatywne emocje to myśli, które zatruwają naturalne, dobre uczucia istniejące między ludźmi. Jeśli je wyeliminujesz, doświadczysz większej miłości i ciepłych uczuć względem innych, na przykład swojego partnera czy partnerki. Obecnie wielu terapeutów i terapeutek rozpoznaje istotność pozbycia się negatywnych myśli i niekomfortowych uczuć w relacji. Ale jak to zrobić? Większość specjalistów wychodzi z błędnego założenia, jakoby najlepszym sposobem na to było wyrażenie ich. Terapeuci nazywają to katarzis, ujściem tłumionych emocji. Ale nawet zwolennicy tej teorii przyznają, że katarzis nie usuwa na stałe danej emocji. W najlepszym razie działa jak zawór bezpieczeństwa. Ta sama emocja powróci, gdy tylko wyzwoli ją nowe wydarzenie czy okoliczność. Jedynym sposobem na pozbycie się krzywdzącego wpływu negatywnych emocji jest zrozumienie. Tylko ty możesz zrozumieć, czym są i co oznaczają negatywne emocje, a wówczas twoje stany emocjonalne będą miały pozytywny wpływ na twoje życie. Oto lista sposobów, aby zrównoważyć negatywne emocje.
Negatywne emocje to tylko myśli. Nie posiadają własnego życia. Kiedy myśl nie znajduje się w twoim umyśle, nie istnieje. Negatywne emocje wystawiają paskudne łby jedynie wtedy, kiedy czujemy się zagubieni. Kiedy jesteśmy wielkoduszni, doświadczamy pozytywnych myśli. Dostrzeżesz, że to samo zdarzenie lub ta sama osoba wywołuje u ciebie różne emocje w zależności od tego, jaki masz nastrój. Możesz postrzegać dany samochód jak gruchota, gdy jesteś w złym nastroju, i zabytek, gdy jesteś w dobrym. Ta sama osoba, gdy masz gorszy nastrój, będzie skąpa, a gdy lepszy, gospodarna. Najprostszym sposobem na pozbycie się negatywnych emocji jest zbagatelizowanie ich tak, jak dowolnej, natrętnej myśli. Nieustannie mamy zdolność ignorowania myśli, które wydają nam się nieistotne i bezużyteczne, i z niej korzystamy. Jedynie zaburzona ocena tego, co jest nieistotne i bezużyteczne, wspiera obecność negatywnych myśli w relacji. Emocje pełnią w życiu pewną rolę. Są wskaźnikiem nastroju. Im bardziej nieprzyjemne, tym gorszy nastrój. Negatywne emocje, takie jak złość czy żal, są osobistymi reakcjami na życie. Pojawiają się, kiedy poziom rozumienia danej sytuacji się obniża. I analogicznie, kiedy patrzymy na życie jako na zbiór możliwości, doświadczamy przyjemnych i pozytywnych uczuć. Nasze postrzeganie jest bardziej stoickie. Czym są emocje i jak nam służą? Posłuchajcie. Emocje rodzą się z myśli. Smutek istnieje w naszym życiu tylko wtedy, gdy mamy smutne myśli. Kiedy uświadomimy sobie, że emocje to jedynie kolejne myśli, stracą moc mieszania w naszym życiu i stresowania nas. Tak jak inne myśli miną. Kiedy przestajemy je myśleć, umierają. Wiele współczesnych podejść terapeutycznych traktuje emocje tak, jakby były namacalnymi przedmiotami zagnieżdżonymi w naszym umyśle, ale emocje nie są ani trochę bardziej realne niż sny. Nikt nie boi się, że sen z zeszłej nocy wpłynie na życie na jawie. Jeśli śniło nam się, że zabrakło nam benzyny na autostradzie, nie będziemy z samego rana biegli na stację benzynową. W ten sam sposób należy traktować emocje. Mają wpływ na nas tylko wtedy, gdy aktywnie je myślimy. Emocje są iluzją umysłu. Czy iluzje są realne? Oczywiście są realnymi iluzjami. Każdy fizyk wie, że zbieg kilku okoliczności, kąta padania promieni słonecznych, naszego widzenia i spadku terenu może doprowadzić do tego, że dostrzeżemy wodę tam, gdzie jej nie ma.
Patrząc z perspektywy, iluzje są realne. Patrząc z szerszej perspektywy, iluzje są nierzeczywiste. Równie iluzoryczne są ludzkie emocje, co świetnie ilustruje taka scenka. Rzecz dzieje się w kinowym lobby. Stoisz w kolejce, żeby kupić bilety. Nagle przysadzisty mężczyzna idący z naprzeciwka nadeptuje ci na palec u nogi. Nie mówi przepraszam. W zasadzie zachowuje się tak, jakby cię tam nie było. Złość w tobie wzbiera. Nagle złość zmienia się w zawstydzenie. Dostrzegasz jego białą laskę i ciemne okulary. Odwracasz się do mężczyzny, który stoi za tobą i opowiadasz mu o własnej pomyłce. On śmieje się i mówi, że zna tego rzekomo niewidomego. On nie jest niewidomy, jest sadystą, który udaje niewidomego, żeby uniknąć kary za swoje czyny. Twoje zawstydzenie ustępuje raptem oburzeniu. Jak ktoś może się tak zachowywać, pytasz w duchu. Rozważasz uderzenie go mimo jego postury. Starszy mężczyzna bierze cię na stronę. Mówi, że facet za tobą jest sadystą, a ten przysadzisty mężczyzna naprawdę nie widzi. Oburzenie zmienia się w dezorientację, a następnie w beztroskę. Kiedy łysy facet w średnim wieku podchodzi i mówi: uśmiechnij się, jesteś w ukrytej kamerze. Każda z emocji w tym przykładzie była iluzją powstałą przez zbieg okoliczności, postrzegania i interpretacji. Każdą z nich można było w danym kontekście uzasadnić. Kiedy zmieniała się interpretacja, analogicznie zmianie ulegały emocje. Teraz wyobraź sobie, że pochłonęła cię dyskusja z przyjacielem. Odczuwacie złość i przygnębienie. Nagle dowiadujesz się, że w budynku wybuchł pożar. Biegniesz ugasić ogień. Czy wciąż czujesz złość? Oczywiście, że nie. Nie możesz sobie na to pozwolić. Potrzebujesz pełnej koncentracji, żeby ugasić pożar. W pewien sposób złe uczucia zostały udaremnione przez pożar. Czy rozpacz powróci, gdy zostanie on ugaszony? Prawdopodobnie nie. Najpewniej poczujesz ulgę i radość. Wcześniejsza dyskusja wyda ci się głupia. Co stało się z emocjami, które wówczas wydawały się tak rzeczywiste i ważne? Były jedynie chwilowymi porywami, które ustąpiły w obliczu istotnych spraw. Jeśli można odstawić emocje na bok w czasie nagłych wypadków, czy można je odłożyć w każdej chwili? Oczywiście, to tylko iluzje. Zdecydowanie zbyt często emocje traktuje się tak, jakby dostarczały informacji na temat życia. Kiedy czujemy złość w stosunku do kogoś, wydaje nam się, że ta osoba zrobiła coś, co uzasadnia nasze emocje. Kiedy nie czujemy spełnienia, odnosimy wrażenie, że coś jest nie tak z naszym życiem.
Emocje nigdy nie są informacją na temat świata zewnętrznego, a jedynie na temat naszego sposobu patrzenia na niego w danej chwili. Pełnią rolę narzędzia do kontroli jakości, które mierzy jakość naszego myślenia. Mówi nam, czy patrzymy na życie w sposób obiektywny oraz określa racjonalność naszej oceny. Kiedy doświadczamy pochmurnych emocji, takich jak złość czy rozpacz, wiemy, że wzięliśmy coś za bardzo do siebie i straciliśmy z oczu pełniejszy obraz rzeczywistości. Natomiast gdy nasze myśli są pozytywne i lekkie, wiemy, że mamy większą mądrość i szerszą perspektywę. Wyobraź sobie, że idziesz ulicą i ktoś na ciebie wpada. Możesz na ten drobny incydent zareagować na wiele sposobów. Jeśli weźmiesz go mocno do siebie, powiesz: dlaczego on mi to zrobił? Dlaczego wszyscy źle mnie traktują? Poczujesz żal lub złość. Jeśli potraktujesz go mniej osobiście, nie przypisując tej osobie złych intencji, możesz pomyśleć, dlaczego ludzie są tak nieuważni, kiedy idą ulicą? Poczujesz zniecierpliwienie. Jeśli spojrzysz na to zdarzenie z szerszej perspektywy, wyda ci się to zabawne. Pomyślisz o ludzkiej skłonności do bezwiednego wpadania na innych. Źródło emocji. Emocje to zwyczajne myśli, które wśród psychologów zyskały wyjątkową sławę. Tak jak inne myśli, emocje rosną, gdy zwracamy na nie uwagę. Dawno temu był sobie człowiek, który raz na jakiś czas się złościł. No, wielka mi rzecz, i co z tego? Gdy złość zyskała określoną reputację, narracja uległa zmianie. Poczekaj, jestem zły, dzieje się coś ważnego. Jakby złość była obcą siłą żyjącą własnym życiem. Złota rybka urośnie tak bardzo, jak pozwoli jej na to wielkość jeziora. Emocje są jak złote rybki. Mogą urosnąć do niebotycznych rozmiarów w zależności od tego, ile uwagi im poświęcimy. Emocje, które wykształciliśmy podczas dorastania, będą sprawiały wrażenie rzeczywistości. Na przykład jeśli nasi rodzice łatwo się złościli, przyjęliśmy to za normę. Będziemy nieustannie słyszeć wokół siebie następujące zdania. Jest zdenerwowany. I dlaczego ona się tak denerwuje? Albo czy to cię nie zdenerwowało? Będziemy zakładać, że złość stanowi ważną część życia, a nie po prostu część sposobu myślenia. Przyzwyczaimy się do jej odczuwania i stanie się ona dla nas realna.
Jak rozpoznać, że negatywne uczucie stało się dla nas rzeczywiste? Oto kilka wyznaczników. To nieprzyjemne uczucie. Często je czujesz. Można odnieść wrażenie, że to okoliczności wytwarzają dane uczucie. Kiedy na przykład się spieszysz, myślisz, że świat został tak zaprojektowany, żeby raczyć cię brakiem czasu i nadmiarem rzeczy do zrobienia. Kiedy czujesz smutek, świat jawi się miejscem pełnym smutnych wydarzeń. W miarę jak nasze poczucie zagrożenia wzrasta lub maleje, obserwujemy nadejście rozmaitych uczuć. Im bardziej niepewni jesteśmy, tym czarniejsze i bardziej przekonujące wydają się one. Gdy wzrasta nasz dobrostan, uczucia stają się lżejsze i przyjemniejsze. Widzicie, kolejny przykład tego, jaką moc ma nasz umysł, prawda? Jeszcze taki fragment kilkadziesiąt stron dalej. Zmiana sposobu myślenia, sposób na natychmiastową zmianę. Istoty ludzkie posiadają cudowną zdolność. Potrafimy zmieniać zdanie. Wszyscy możemy przejść od negatywnej, oceniającej perspektywy do pozytywnego oglądu bez zmiany okoliczności. No właśnie, jaką moc ma nasze myślenie. Z braku lepszego określenia nazwałbym to zjawisko zmianą serca. Cechuje ją przeprowadzanie jednostki od negatywnego, oceniającego podejścia do wdzięczności. Generowanie całkowitej zmiany perspektywy, tak że dana osoba ma trudności z odniesieniem się do sposobu, w jaki patrzyła na świat chwilę wcześniej. Może wydarzyć się w dowolnym momencie, bez ostrzeżenia, zazwyczaj zaskakuje. Ta zmiana serca, przypomnę. I poprzedza ją moment rozpoznania prawdy. Zmiana percepcji dostarcza nam zmiany uczuć. Zanim do tego dojdzie, nasz ogląd jest krytyczny, a zatem uczucia negatywne. Po zmianie serca doceniamy i czujemy wdzięczność. Równocześnie milsze uczucia generują bardziej pozytywną percepcję, zatem tworzą pozytywny obieg. Zmianę serca zawsze poprzedza moment prawdy. Tuż przed nią myślenie się uspokaja i doświadczamy chwili wewnętrznej ciszy. W tej chwili życie jawi nam się na nowo. Stary sposób myślenia ustępuje i możemy świeżym okiem spojrzeć na okoliczności, w których się znajdujemy. Moment prawdy może być zarówno delikatny, ledwie zauważalny, gdy wszystko staje się jasne, jak i głęboki, transformujący nas. Atak serca, śmierć kliniczna często stają się dramatycznymi momentami prawdy, które doprowadzają do życiowej przemiany systemu wartości i perspektywy. Cichy spacer w parku lub moment refleksji przy śniadaniu może również doprowadzić do delikatnych, subtelnych epifanii, odkryć.
Objawień takich. Takie chwile pozwalają nam przekroczyć zwykłe postrzeganie i zyskać wgląd. Osoby, które rozumieją mechanizm epifanii, właśnie w cichych momentach nasłuchują wskazówek do dalszego życia. Spokojny umysł, moment prawdy, świeże spojrzenie na życie, zmiana serca, pozytywny ogląd. Zmiana serca to bardzo powszechne zjawisko. Przypomina mi się tutaj fragment z książki Arete Briana Johnsona, kiedy zmienił sposób patrzenia na rolkę papieru toaletowego, którą zawsze rozrzucał po podłodze jego 11-letni syn, prawda? Pamiętacie może? Kto nie pamięta, niech na końcu kliknie sobie w link do tamtego odcinka. A tu posłuchajcie takiej historii, która też otwiera oczy. Mężczyzna na ławce w parku. Mężczyzna opadł na parkową ławkę. Był przygnębiony własnym życiem. Praca go nudziła, z dziećmi same problemy. Miał stary samochód. Nawet w parku było jakoś ponuro. Na chwilę przestał myśleć i rozluźnił się na ławce. Nagle zauważył śpiew ptaków. Uczucia, które w nim narastały, były coraz cieplejsze. Twarz mu się rozpromieniła. Zorientował się, że ma więcej energii. Sprawy zaczęły mu się jawić inaczej niż dotąd. Zmienił zdanie na temat tego, co wcześniej go trapiło. Miał odpowiednie kompetencje do swojej pracy. Dostrzegał jasno całą miłość, jaką obdarzał dzieci i przymknął oko na ich sporadyczne wybryki. Nawet samochód wydał mu się klasykiem, a nie gruchotem. Poczuł wdzięczność za to, że w centrum miasta są parki, dzięki którym można doznać tak poruszających epifanii. Do zmiany zdania potrzeba jedynie wyciszenia umysłu. Bohater tej opowieści przeszedł od negatywnego do pozytywnego stanu ducha bez żadnej zmiany okoliczności zewnętrznych. Pozytywne uczucia są tak naturalne dla kondycji ludzkiej, że wypełniają nasze umysły, gdy tylko pojawi się na nie choć odrobina przestrzeni. Zmiana serca to mechanizm ocalający i poprawiający relacje. Pozwala na przykład małżeństwu z trudną przeszłością natychmiast osiągnąć nowe, trwałe fundamenty. Nawet drobna zmiana jednej strony w relacji zazwyczaj wystarczy, żeby napędzić pozytywną spiralę relacyjnego rozwoju.